Słuchajcie, taki szybki filmik, bo jest tak dzisiaj gorąco, że postanowiłem zrobić lemoniadę. Mam taką cytrynkę tutaj. Najprawdopodobniej to jest cytryna Meyera, uratowana z półki śmierci. No i co? Bierzemy sobie tutaj cytrynkę. Zrywamy. Zobaczcie, ile tych cytryn tutaj jeszcze jest. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Z drugiej strony jeszcze pełno. To jest cytrynka, którą w zeszłym roku miała dwa listki i uratowałem ją z półki śmierci. Ra, e, rano. Mm, na początku roku zerwałem półtorej kilo cytryny z niej. Takich jeszcze niedojrzałych, może nie do końca. Jaki ta... O, zobaczcie pepino po drodze. Jakie byki rosną. Wow. Zobaczcie, gdzie to cytryna? Taka mała do tego. No dobra, robimy lemoniadę. Słuchajcie, zerwałem półtorej kilo. Bo to drzewko by sobie nie poradziło z taką ilością cytryn. Oczywiście cytrynki zostały skonsumowane, były przepyszne. A my teraz co idziemy? Idziemy zrobić swojską lemoniadę. Ha! Słuchajcie, ja już się przygotowałem. Tutaj mam dzbanek z wodą. Woda to jest taka z własnego ujęcia ze studni. Przefiltrowana tylko przez filterek węglowy. Wrzucona tam jest mięta. Tu mamy cytrynkę. Nie wiem, czy to mi się uda. Słuchajcie. Ale zrobimy taki myk. O. Przetniemy tą cytrynę. O, przeciąłem. Musicie mi wierzyć na słowo, bo nie widzieliście, bo potrzebowałem dwóch rąk. Zobaczcie, jak ślicznie ona wygląda w środku. Ja ją zaraz powącham. O, pachnie mega. I co teraz robimy? Domowej roboty lemoniadę. Słuchajcie, to jest coś. Taka woda z miętą. I teraz ta świeża cytrynka zerwana przed chwilą z własnego krzaka. Powiem wam, że to jest coś pięknego. Połóweczka cytrynki wjechała, wjeżdża druga. Zobaczcie, jak ślicznie wygląda, jaka jest dojrzała, żółciutka. Powiem wam, że no film tego nie odda, ale zapach jest po prostu w całej tej altance. Tak pachnie tą cytryną. Zobaczcie, ile soku w ogóle w niej jest. No, super. I wyciskamy i robimy lemoniadę. Przy takiej gorącej pogodzie. Musicie wybaczyć mi, że tak zrobię, ale wymieszam to nożem i zrobimy sobie zaraz tutaj piciu. Hmm.
Dobra, ja teraz sobie biorę to picie i coś wam pokażę. Zobaczcie. Mój egzotyczny ogród. Mm, ale pyszne. Co za piękny aromat cytrynowo-miętowy. Ale pyszota. Powiem wam, że w tak gorący dzień ta cytrynka z tą miętą ach, naprawdę gasi pragnienie. O, weszła mi mięta do buzi. <laughs> Musiałem wypluć. Zobaczcie, jak pięknie kanny rosną. Pycha. No i pomocnik oczywiście chodzi krok w krok. Prześliczne kanny. Także widzicie, tak się robi lemoniadę i wtedy smakuje najlepiej. Właśnie taka własna. O, zobaczcie, ile wypiłem. Pycha. Trzymajcie się, na razie. Cześć.